Jakby.
Zagraliśmy nową grę i jesteśmy w tym wave'ie, w którym umarliśmy.
Ej, to wcale nie tak, widzowie, że jakby miałem dla was materiał, co nie? Ale musieliśmy zmienić grę i mi się coś jeszcze... I mi się, i w ogóle, i musiałem zmienić serwer i przez to mi się zbagował, znaczy jakby zbagował się O B S i y, jakby y, pierwsza część materiału poszła się rąbać.
Jest! Przeżyliśmy!
Tak więc witam dzisiaj.
Mm. Więc możecie, więc możecie ją zobaczyć u Filona na kanale.
Tak. A więc tak szybko.
Tak? Ale ni- nic tam ciekawego nie ma, bo umarliśmy na dwudziestym pierwszym wave'ie.
Tak, yy, tak, w dwudziestym pierwszym wave'ie, więc jesteśmy na nowej mapie, gdzie sobie lepiej radzimy.
A no tak.
Yy, jak...
I ja niechcący upgra- upgrade'nąłem jednego minigunnera na większy level.
Dobra, no to yy, kontynuując to, co zrobiłem we wcześniejszym yy, części filmu, postawimy więcej tych Golden Pyro, bo oni muszą mieć tutaj korytarz śmierci.
Mhm.
Sześciu Golden Pyro to jest idealny pomysł.
Mhm. O, e, w pierwszej części, która jest u Filona, możecie y, dowiedzieć się y, trzech rzeczy na temat Golden Pyro, które sprawiają, że jest najlepszą jednostką, najlepszym Golden Skinem.
Tego nie powiedziałem, to, że jest jeden z faj- najlepszych. Jeden z fajniejszych.
Najlepszym.
Nie jest najlepszy.
Najlepszym.
O, clickbait ma
To...
Najlepszym.
być porządny.
Właśnie, ma być porządny clickbait.
Dobrze.
Filip, usunąłbyś tego military base'a, bo to jest dobre miejsce na turety. Dzięki.
Um.
Jak widzicie, trochę się zmieniło, bo w tamtej części materiału Filona był jeden pursuit, a tutaj mamy dwa pursuity.
Gucio, I need bliżej.
Wiem, że ja maksuję.
A, trochę bez sensu użyłem tego koła, ale spoko.
To dobrze.
Postawisz tutaj, o, przy tym drzewku, postawisz przy tym drzewku, bądź przy tym drzewku komandora dla moich pyro.
A, jednak nie. Gdzie?
Yy, przy tym na początku drzewku, przy tym drzewku najlepiej, o, o, o tutaj.
E, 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 e.
E?
Tu, tu, u, u, u.
Żeby nie był przy...
Wrażenie May.
Najlepiej, żeby nie był centralnie przy drodze, bo chcę tutaj przy, przy drodze postawić moich pyro.
Tu, u, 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 może być?
U, ta, a, a, ak.
Wziął, wziął tych. Ma, ma, ma pursuitów.
W sumie nie wiem, dlaczego cię o to...
Aha, i w filmie, w filmie Filona już to wiecie, ale w filmie Ośmiornicy Jana już nie wiecie. Yy, wpi-, piszcie w komentarzach hashtag SimpArmy, jeśli jesteście ze mną.
Sprzedaj tego komandera jednak, Filip.
Simpy najlepsze.
Hmm.
O cholera, glicze. Tylko o tym zapomniałem.
Liczę na glicze.
To jest niebezpieczne.
Liczę na glicze.
<coughs> Boże, przepraszam.
Glicze.
Uwielbiam to. Head, proszę, nagrywaj więcej.
<laughs> Więcej pyro!
Mhm. Burning time, bro. Naprawdę tu już nie ma discounta? Jakiś scam z tej gry.
Jak widzicie...
Postawię tego rureta tutaj.
Odpalimy im Call to Arms.
No też J
No teraz oni sobie bardzo ładnie radzą.
A, to masz swojego.
No.
A, General! Mm. A widzieliście mate u mnie, co nie?
Prestige! Tak. Nie jestem simpem.
Jesteś.
Pisz Simparmi w komentarzu.
Nie będę.
Simparmy, hashtag Simparmi w komentarzach!
Dobrze. Następny film.
To obowiązek każdego mojego widza.
Wezmę Neko D J-a. Nie.
No co w sumie nie, ale je, bardzo jakby ktoś napisał, to by było fajnie.
Hmm.
Ci, którzy nie są za, za tym, ci, którzy nie są za simpami, niech piszą zimp.
A i po, po, pozdro do, dla mojego kolegi i Super Papajka. Mam nadzieję, że napiszesz hashtag Simparmi. Jeśli nie napiszesz, to ja już się z tobą nie będę kolegował.
Tak. No, <laughs> tak, on jest największym simpem z naszej drużyny. To jest w ogóle mod na naszym Discordzie, którego, którego już ten y, link na mojej stronie działa. No, już jest ustawiony tak, żeby działał.
Jak widzicie, jest nawet ładnie, już doszliśmy do trzydziestego wave'a. Może uda nam się
Mm.
Ale to, ale co, udało ci się, udało ci się ustawić jakiś stały link, czy, cały,
pokonać Fallen Kinga.
Tak.
czy co jakiś czas go odświeżasz?
Jak widzicie, mamy armię snajperów.
Cały link.
Tank B T W, z którym sobie troszkę nie radzimy.
Dobra, Railgun Tank jeszcze jadą.
E.
Ej, Władek, przydałby się drugi Railgun Tank.
A tam za drogie. Również ja stawiający turety.
Kur, to za drogie.
Władek jest Januszem.
No, to już dawno zostało potwierdzone.
Janusz Turetów. Jej! Co to jest za armia snajperów na drugim levelu?
Janusz Połem. Janusz Połem tureta.
Nie, oni ćwiczą przed rozstrzelaniem.
Levelu? Wydaje mi się. Właśnie, właśnie o to mi chodzi, o to mi chodziło z tym, z artylerią snajperów, jak wam wcześniej mówiłem.
Lepiej. You shall not pass!
Już już not pa.
<laughs> Shish! Shish!
Co to znaczy shish? Bo ja się tak trochę nie orientuję.
Nie pamiętasz? Nie pamiętasz przecież wtedy napis- y, wpisywałeś w przeglądarkę, co to znaczy shish.
To jest, to, to, to jest barbarzyński okrzyk zwycięstwa.
<laughs> Kiedy, no to pamiętam, jak raz postawiłem Neon Rave'a i ktoś napisał shish.
A. Do gełu. A.
Normalne.
Barbarzyński okrzyk zwycięstwa, jest.
King Kong versus Bong.
Dobra, jak widzicie, będziemy zaczynali maksować. Dobra, to się robi tak.
Ja już maksuję minigany, super wyglądają, nie?
No, ładnie.
Takie... Lubię tego skina.
Piekielne, ale nie piekielne, bo z zimy.
No tak. Zimelne.
Boże.
Zimne. Po prostu.
Jak widzicie, ulepszyliśmy jeszcze bardziej naszego pursuita.
No.
Już teraz to jest y, Huey.
Polski. <laughs> Polski.
Po, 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 o nie, nie będę tego mówić.
Jak jest, jak w anime jest Engrish, to tutaj jest Porish.
Pornicz. Pornicz.
<laughs>
<laughs> Przepraszam, przepraszam.
<laughs> Porn fish mon Monkę giga.
Czasem.
Pocisz.
Po, po, e, poszisz, poszisz. Płosisz.
Pocisz.
Płacisz.
Ja sprawdzę jedno.
Pocisz.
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 Pocisz się, żeby zdobyć kowboja? <laughs>
Posrasz. <laughs> Ale ich podsumował.
Tu Filona, tu o Filona było słychać, ale jeśli chcecie, żebyśmy spróbowali zdobyć... Znaczy ja nie muszę, bo ja zdobyłem y, kowboja.
Tak. dziesięć lajków u mnie i będzie.
Kowboj, zdobywanie.
Próba. No. Będzie odcinek ze zdobywania kowboja.
Jakby ja nie będę musiał zdobywać. Będę miał drugiego kowboja, ale chłopaki będą mieli kowboja. Ja będę mieć drugiego kowboja.
Drugiego da się.
Kowbojów. Nie da się mieć dwóch kowbojów.
Znaczy jakby, jakby ja mam sześciu sledgerów, więc wiecie.
Co?
Co?
No bo sześć razy wygrałem na Frost Invasion.
A no tak.
No tak. Ja chyba trzy, trzech?
No ja też. No ja też gdzieś sześć.
Chyba z trzech czy dwóch. Chyba trzech.
Jak widzicie, wymaksowaliśmy sobie już pursuity. Władek, składam reklamację.
O, ładnie wyglądają. A, a czapę to są. A czapę, nie.
A czapy, haha, a czapy.
Kiedy w ogóle wrzucacie, kie- kie- kiedy wrzucacie te filmy?
Jak one się nazywają? Blackhawki.
Nie wiem.
Ja spróbuję dzisiaj, ale nie wiem, czy dam radę.
Ja te.
Okej.
O Jezu. Niby jestem przy D J-u, y, ale mi, ale pani...
Jest. Pamiętam, pa, pa, pamiętam jeszcze te czasy, kiedy robiłem daily.
<laughs>
Tak, i myślałeś, że, i myślałeś, że się na tym wybiłeś, wybijesz.
Ale całkiem...
Ale źle myślałeś do Króliczery.
Do boń, do bońka.
A i tak, a, a, a i tak mój najpopularniejszy film to Brawl Stars.
Masz go usunąć.
No.
Nie, ma, ma prawie trzysta wyświetleń, nie usunę go.
Naprawdę?
A, ale dużo moje, mój wąż rzeczny.
Ej, zazdroszczę wam takich zasięgu.
A Gucio, wystarczy, wy, wy, wysta-, wystarczy w, w jakiejś grze poczekać na update i ten.
Zasięgu.
Y, I y, y, pięć minut po update'cie wrzucić film z tego update'u.
Nie, nie.
Dla, dlatego mam trzysta wyświetleń.
Wywalaj.
Raz tak zrobiłem, powiem, powiem tak tylko...
A. Wy, wywalaj. Trzeba napisać ładny clickbait.
Tak.
Mhm.
Albo coś, co, co ktoś, co każdy lubi. Na przykład wąż rzeczny.
Albo nie, przykładowo powiem tyle. Szczerze, z update'u Frost Invasion miałby, yy, nawet nagrałem chyba dziesięć minut po wydaniu update'u filmik, czy tam pięć minut, ale okazało się, że O B S był zepsuty i się nie nagrało.
A powinien być jakiś taki, y, jakaś taka jednostka, czołg samobójca czy coś takiego. Żeby jechał, tutaj by wybuchał, rozwalał ich tutaj i by zastawiał jakimiś gruzami tutaj y, i by jakby wchodzili w to nawet jakiś wosi.
Jak widzicie już, wy, yy, o, bo nam przechodzą troszkę, więc postawię kolejnego.
Powinno, po, po, powinni dać jakiegoś typiarza, który miny stawia, czy coś takiego.
A no też dobre by było.
Ej, ale nam przeszli.
E, tank.
Przeszli nam.
Bardzo.
Śmigło.
Bardzo.
Helikoptery.
Dobra, damy radę. Fallen Hero jest łatwy.
Jakby tutaj postawiłem jednego taktycz... taktycznego!
Boomer!
Helikoptera.
Boomer!
Mhm.
Wyszedł. Mało biją.
Okej, boomer.
O! Templar.
Okej, boomer.
Ej, przedarli się nam mocno.
Dobra, oczywiście skipowanie do bossa najlepsza taktyka.
Tak.
Każdy to wie.
Ogólnie teraz przyciszę szczerze dźwięki Towersów, żebyście usłyszeli tą przepiękną muzykę. Ma- mam nadzieję, że go pokonamy.
A powinniśmy.
Powinniśmy. Na tej mapie już nieraz przekonywałem, pokonywałem Fallen Kinga. Tak, Fallen Kinga, nie Molten. Fallen.
Wiecie co, ja nam dostawię militarek.
Ja nam dostawię
Dobry pomysł.
Bo zaczyna się robić niebezpiecznie.
Pursuitów.
O, już jest muzyczka. To wyciszę jednostki.
Ta, już się roz...
O.
Palcie go!
Gdzie jego armia paj, pajr, pajrosów, pajrprosów.
Pajprosu. No właśnie! Przeszli nam mocno, na szczęście mają fajny detection.
No.
To, to może na...
Zapomniałem snajperów wstawić na strongest. To może nas kosztować życie.
No tak, na pewno.
Ej, bo my się trochę nie utrzymujemy tutaj, wiecie?
Spokojnie, ustawię snajperów na strongest i już, i już będziemy żyli.
Ciekawe dlaczego.
No bo jakby... Muszę już sprzedać tych e, Pyrona. Mam nadzieję, że sobie poradzimy.
Ej, bo on robi gaz, gaz, gaz.
On robi duży gaz, gaz, gaz. I'm gonna step on the...
Gas, gas, I'm gonna step on the gas tonight and try to be a hero. Yeah, yeah, yeah.
Ej, bo jeszcze, bo nas jeszcze zabiją garde gardiani.
Spokojnie, mamy railgun tanki. Jak już zostanie tylko boss, to już powinno być ok.
Tak, ale on już jest tam.
No ale możemy resolować spokojnie. Nie bój dupy, Gucio.
<laughs> Nie boję. Mhm. Nie boję dupy.
Pupy.
Pupy, tak, pupy.
Dupy.
Halo! Panie Fallen Kingu, niech pan się da zabić.
Chcemy mieć ładny odcinek.
Spokojnie, na S.
No właśnie.
Już malała.
No, ale low, fajny, no.
No to o, no i tarczę sobie zrobił zajebiście. Dobra, zacznij, trzeba już zacząć powoli.
G.
Co tu robią? Kurwa, gardi-, guardiany.
Bo oni się respią. E, polecałbym robić już ostateczną linię obrony.
Właśnie idę. O, proszę bardzo.
Ej, bo chyba się... Nie udało się niestety. Mission failed.
Uda się.
Nie uda się.
Jak mówię, że się uda, to się uda.
Nie uda się.
Uda się. No jeszcze, no ma już czterdzieści tysięcy tylko. No jest.
Po prostu stawiajcie jednostki. <laughs> To jest klucz do wygranej. Stawianie jednostek. Bo jak się nie stawia jednostek, to się przegrywa.
Nie mam hajsu.
Święte słowa.
Come on! Destroy the weak. E, przegraliśmy to.
Nie?
A może nie?
Sprzedawajcie wszystkie jednostki z tyłu. Do tutaj.
To albo się uda, albo będzie w cholerę blisko.
Będzie w cholerę blisko.
Jak Władek mówi, że się uda, to się na pewno uda.
Właśnie.
On nie jest profesjonalistą.
Od bardzo mają profesjonalizm.
Nie uda się, nie uda się.
Uda się!
No woj. Ja mówię, że się uda, to się uda.
A! Nawalać go!
Kuźwa.
Kurka!
Blisko.
Jak? Jak?
To było bardzo bliskie. Aj. On miał z pięć kafli H P.
I jeszcze wypuścił Polaków.
Dobra.
No, ale poszło okej. I tak.
No.
Poszło okej. Jakby coś umiemy wygrywać.
Żegnamy się z wami tym niemiłym akcentem tak
Jakby coś umiemy wygrywać.
To cho-
naprawdę.
Niestety.
chodźmy, chodźmy jeszcze. O! Jeszcze mam tego. Coś dostałem? Mamy jakiegoś crate'a? O! Frost? Nie mam. Basic, dawać! Co dostanę?
Mega opening!
O! Red Commander!
O!
Dobra, to chodźmy.
Mm.
O, chodźmy w miejsce, gdzie się przywitaliśmy i się pożegnamy.
Tylko że na publiku.
Dobrze.
No.
To u kogo? O, jesteśmy. To, to, to tam.
Gdzie wy jesteście? O, to jest pan królik.
Itma.
Przepraszam, ale mi się nie załadowało.
Ojej.
Przepraszam.
O, jest.
Widzę.
Cześć.
Cześć, to jest Szary Filon T V. To jest Szary Władimir Wladowski. Przepraszam za to. Nie chciałem.
E, to ustawmy się. Pięknie. E, e, Russian.
Mhm, żegnamy się.
To mi tam wyłazisz. E, cześć! Dziękuję za oglądanie.
Pa.
Tak, do widzenia.
Pa.
Do widzenia.
Pa.